Ryby bardzo rzadko związane są z jednym miejscem. I to zarówno te rzeczne, jak i te jeziorowe. Może nie wszystkie wędrują tak spektakularnie jak węgorze czy łososie, jednak nawet karasie w malutkim stawie, na małą skalę, ale wędrują. Wędrówki ryb odbywają się zarówno w cyklu dobowym, jak również w rocznym, o czym powinien wiedzieć każdy świadomy wędkarz. Wiedza ta to podstawa przy poszukiwaniu ryb. Żeby jednak skutecznie ryby łowić, nie wystarczy wiedzieć, że wędrują, ale potrzeba nam bardziej szczegółowych informacji. Maj to szczególny miesiąc, kiedy część ryb rzecznych jest już po tarle, część się trze, a niektóre gatunki do tarła dopiero się szykują. W związku z tym faktem różne gatunki szukać będą różnych miejsc i w różnych miejscach możemy je znaleźć. Płoć trze się na przełomie kwietnia i maja. Do tarła wybiera spokojną i ciepłą wodę, najlepiej z rozwijającą się roślinnością. Definicję tą idealnie spełniają starorzecza połączone na stare rzeką, jak również sztucznie stworzone porty. Płoć pozostaje w nich jeszcze dwa do trzech tygodni po tarle i dopiero w końcówce maja lub na początku czerwca wraca do nurtu rzeki. W rzekach, które nie mają starorzeczy i portów, płoć szuka płytkich, zarośniętych zatok, najlepiej nasłonecznionych i z bardzo wolnym nurtem. Jeśli rzeka przepływa przez trzcinowisko czy skupisko innej roślinności, to w jego pobliżu również możemy spodziewać się płoci. Krąp to ryba, która ma tarło bardzo mocno rozciągnięte w czasie, a do tego kilka razy w ciągu roku składa ikrę. Dlatego w maju możemy spotkać krąpie podczas tarła, ale również przed, jak i po tarle. W związku z tym krąpia spotkamy wszędzie. W płytkich portach, w zatokach, ale również przy napływach na główki, jak również w pełnym nurcie. Ryba ta bardzo dobrze czuje się w naszych rzekach i mam nieodparte wrażenie, że wypiera inne rzeczne gatunki, jak na przykład płoć.
Leszcz spędza całą zimę i wczesną wiosnę w głębokich zatokach, gdzie nurt rzeki jest niewielki, jednak już w kwietniu z chęcią wychodzi do nurtu, gdzie odbywa żer uzupełniający przed tarłem. Tarło leszcz ma na przełomie maja i czerwca. W maju leszcza z powodzeniem szukać możemy w nurcie, zarówno na rzece o równym brzegu, jak również pomiędzy główkami. Wyjątkowo atrakcyjne dla leszcza są napływy na główkę, szczególnie te z nieco wolniejszym nurtem. Leszcze, podobnie jak inne ryby, są zmiennocieplne i w maju szukają instynktownie ciepłej wody. Wszelkie zatoki, płytkie napływy na główki czy granica stojącej i płynącej wody to miejsca, w których warto w maju poszukać leszczy. Okoń to ryba, której sporo w naszych rzekach. Generalnie lubi przebywać wśród kamieni i podwodnej roślinności, jednak w okresie tarła innych ryb okoń przestawia się na ikrę, a później na młody narybek. Dlatego całe ławice okonia ustawiają się w miejscach, gdzie trze się płoć czy krąb i właśnie tam powinniśmy ich szukać. Jazie i klenie to typowe ryby nurtu. Rzadko pobierają pokarm wśród roślinności czy na stojącej wodzie. Podobnie jest również w maju. Najlepiej szukać ich w pełnym nurcie w miejscach do dwóch metrów głębokości. Obie ryby uwielbiają żwir i kamienie, dlatego ich typowymi miejscówkami są kamieniste opaski i umocnienia. W takich miejscach często podchodzą pod sam brzeg, gdzie jednak są niezwykle czujne i ostrożne.
Zarówno jazie, jak i klenie uwielbiają zbierać pokarm z powierzchni wody. Spadające z drzew owady są ich ulubionym pokarmem. Choć w maju owadów, zwłaszcza larw, jest jak na lekarstwo, to jednak ryby z przyzwyczajenia mogą podchodzić pod zwisające nad wodą gałęzie, zwłaszcza w ciepłe, słoneczne dni, i tam też możemy ich szukać. Reasumując, w maju na rzece szczególnie atrakcyjne są płytkie, nasłonecznione miejsca z wolnym prądem. Kilka gatunków możemy znaleźć również w nurcie, choć niezbyt głębokim, a zdecydowanie unikamy głębokich dziur i rynien o szybkim nurcie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszego kanału i kolejnych filmów.
Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Możecie zrobić to tutaj i teraz, klikając w kółko z moim zdjęciem w prawym górnym rogu. Klikając w kwadratowe zdjęcie w prawym dolnym rogu przejdziecie do naszego sklepu internetowego leszcz kropka e u. Zakupy w naszym sklepie są najlepszą formą wsparcia naszego kanału, za co z góry dziękuję.